Kiedy w młodości masz zdrowy być i prawidłowo chcesz jeść i pić, już dziś ci powiem, że rozum masz, bo o swe zdrowie teraz dbasz.
Takie małe formy artystyczne sprzyjają rozwojowi talentów wśród młodych, w tym przypadku z nastawieniem na tematykę zdrowotną, a przecież zdrowe społeczeństwo to to, o czym każdy marzy i to jest właśnie nasza przyszłość. Dlatego stawiamy na tego typu formy i życzymy, by dalej nasi laureaci odnosili sukcesy.
Wędruj, biegaj, ćwicz, by w twoim sercu zapłonął znicz. Codziennych trudów świadectwo dasz, bo o swe zdrowie teraz dbasz. Nie próbuj nawet palić i pić, jeśli chcesz długo szczęśliwie żyć. Wszystkie używki na niebyt skaż, bo o swe zdrowie teraz dbasz. Kiedy przeminie młodości kwiat i wejdziesz wreszcie w dorosły świat, wspaniały przykład każdemu dasz, bo o swe zdrowie teraz dbasz.
Jest mi bardzo miło powitać na 30. jubileuszowym konkursie Festiwalu Piosenki o Zdrowiu.
Każde dziecko małe, duże, dziś zaśpiewa głośno w chórze. W zdrowym ciele zdrowy duch, tak wam powie każdy druh. Gimnastykuj się codziennie, chociaż kwadrans, lecz sumiennie. Znajdź na spacer zawsze czas, słuchaj rady i idź w las.
Codziennie jesteśmy atakowani zewsząd reklamami słodyczy, czy też napoi energetycznych, czy też fast foodów, co oczywiście nie jest dobre dla naszego zdrowia i skutkuje różnymi chorobami. Więc bardzo istotną rolą jest dobry, świadomy wybór i nauka tego wyboru już naszych najmłodszych.
Nasza kadra zerówkowa do treningu już gotowa. Żeby wygrać, trzeba ćwiczyć, nie ma co Farta liczyć.
Samo ciało to za mało, samo ciało to za mało, samo ciało to za mało. Samo ciało to za mało, samo ciało to za mało, samo ciało to za mało.
W tym roku mieliśmy bardzo dużo wspaniałych występów. Wszystkie występy oczywiście dotyczyły tematyki prozdrowotnej, zarówno dotyczącej zdrowego żywienia, jak i ruchu.
Zieloni bronią, krzyczą, grożą. Czy to pomoże się obudzić? Do głowy wtargnąć, ryknąć głośno. Może to dotrze do tych ludzi. Wsiąść do pociągu zwanego zdrowie, biegać, harcować po lesie czystym. Jak to smakuje, każdy się dowie, kto tylko zechce zadbać o zdrowie. Opowiem wam historię, jak warto dbać o zdrowie. Codziennie już od rana mam siły do biegania. Witamin dużo zjadam, to babci dobra rada. Jem świeżo, kolorowo, mam buzię bardzo zdrową. Słońce wypali tej depresji ślad. Grono przyjaciół też pomoże, żeby pokochać cały świat.
Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Żyrardowie prowadzi szereg programów związanych z profilaktyką oraz promocją zdrowia. Są to różne programy, między innymi dotyczące zdrowego odżywiania, jakby chociażby Trzymaj formę, czy na przykład programy antynikotynowe, Bieg po zdrowie. Są one dedykowane placówkom szkół podstawowych, ale również docieramy do szkół ponadpodstawowych. Jest to szereg interwencji takich na przykład jak Zdrowe piersi są ok. Dotyczy to chorób onkologicznych, ale również, tak jak powiedziałam, programy związane z zdrowym odżywianiem, z ruchem.
Skoku potrzeba sobie pomóc ruch macha dwa. Do góry dłonie, zawsze trzeba być w formie. Raz i dwa, raz i dwa. Każdy siłę ma, każdy siłę ma, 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 ma. Raz i dwa i jeszcze dwa. Kilka obrotów, potem pełny, pełny obrót.
Kto dobre serce ma, ten o przyrodę dba przez całe życie. Życie, życie, planeta wokół nas rozkwita cały czas, nie uwierzycie. O, żywicą pachnie las i wolno płynie czas, posłuchaj ptaków. Płynie czas, płynie czas, to jest wielka prośba do wszystkich nas Polaków. Dbajcie, dbajcie o przyrodę, a nie o swoją wygodę. Żywiołem jestem ja, ty królową ziemi. Ekologia jest tak nisko, kochaj swoje środowisko. Hej, żywiołem jestem ja, ty królową ziemi.
Nad Zalewem Żyrardowskim spędzam czas. W wodzie pływam kraulem, żabką i na wspak.
O miłości są piosenki, o kłopotach także wszelkich, ale ja zaśpiewam wreszcie taką balladkę o stresie. Nie ma.
Jest dyscyplin co niemiara, la la la. Część z nich nowa, a część stara, la la la. Rower, piłka, koszykówka lub skok w dal. Może tenis lub karate, wybierz sam.
Trzęsą mi się rączki, kiedy widzę pączki. Pączek niech się dowie, że wybieram zdrowie. Trzęsą mi się łydki, kiedy widzę frytki. Frytka niech się dowie, że wybieram zdrowie. Hej, hej, raz i dwa, witaminy wolę ja. Hej, hej, raz, dwa, trzy, wolisz je i ty.
Chcę zdrowo żyć, jak mądry człowiek. Chodzi mi znów zdrowie po głowie, co zjadłabym? Warzywa i owoce. Chodzi mi znów zdrowie po głowie, za krokiem krok.
Biegam, ćwiczę, chodzę, chodzi mi znów. Zdrowie po głowie, energię mam i piję wodę.
Nie było to dla mnie zaskoczenie, że tak duża frekwencja i szkoły z całego powiatu, ponieważ konkurs był świetnie przygotowany i na najwyższym poziomie. To zasługa oczywiście pana dyrektora Sanepidu, który organizacyjnie stanął na wysokości zadania.
Bardzo pomagała mi moja kochana mama.
I proszę Państwa, pierwsze miejsce w kategorii 1-5 zajmuje Szkoła Podstawowa Piekary.
Sama wymyśliłam sobie, że wezmę udział w konkursie. Zdrowie jest ważne, bo wtedy się dłużej żyje.
No, była duża konkurencja, zwłaszcza wśród tych grup młodszych było bardzo dużo takich grup, które mi się spodobały.
Szanowni Państwo, i pierwsze miejsce w kategorii 6-8 zajmuje Szkoła Podstawowa Franciszków. Zapraszam serdecznie. Zostajemy. Już nie.